Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, jak to jest żyć całkowicie samotnie, bez nikogo, kto by się tobą opiekował, zmagając się z zimnem, głodem i strachem dzień po dniu, przez siedem długich lat? Dla nas, ludzi, ta idea jest już przerażająca. Ale dla psa, zwierzęcia, które urodziło się, aby żyć w grupie, aby czuć ciepło rodziny, jest to prawie nie do pomyślenia. A jednak jest to prawdziwa historia, którą dzisiaj poznasz. Historia psa, który przez siedem lat samotnie przetrwał zagubiony w lesie. A co najbardziej imponujące, nie tylko przetrwał. Pozostał wierny pamięci tego, co kiedyś nazywał domem. Dzisiaj zrozumiesz, co utrzymało go przy życiu, jakie próby musiał przejść i jak los w końcu postawił na jego drodze kogoś bliskiego. Był to zwykły dzień, a ten pies, jeszcze młody, radośnie biegał po podwórku domu. Nie wiedział, że tego popołudnia jego życie zmieni się na zawsze. Nagle nadciągnęła burza, a wśród grzmotów i podmuchów wiatru otworzyła się brama. Przestraszony głośnym dźwiękiem uciekł instynktownie, szukając miejsca, w którym mógłby się schować. Jednak w zamieszaniu całkowicie się zgubił. Pierwsze dni były mieszanką strachu i oczekiwania. Czekał na wołanie rodziny, odgłos samochodu, znajomy zapach. Ale nic. I tak rozpoczęło się jego życie w lesie. Na początku las wydawał się wrogim miejscem. Pies nie umiał polować, nie wiedział, gdzie znaleźć bezpieczne schronienie. Wszystko było nowe i groźne. Był uzależniony od resztek, które znajdował w pobliżu obszarów wiejskich lub od tego, co polował instynktownie. Małych gryzoni, spadłych owoców, korzeni. Zimno zimy było jedną z pierwszych prób. Bez ciepła domu musiał znaleźć opuszczone nory lub wykopać dziury, aby się chronić. Każdej nocy ciszę przerywały dziwne dźwięki, wycie, trzaski, łamanie gałęzi, przypominające mu, że znajduje się na terytorium innych zwierząt. Ale z czasem rozwinął swoje umiejętności. Nauczył się, których roślin nie powinien jeść. Odkrył, gdzie woda jest najczystsza. Zidentyfikował miejsca, w których mógł odpoczywać bez ryzyka spotkania drapieżników. Ciało przystosowało się, ale serce nie. Psy są zwierzętami społecznymi, a dla niego samotność była najtrudniejsza. Wiele nocy wył, nie po to, aby przywołać inne dzikie psy, ale aby przywołać rodzinę, którą kiedyś miał. Lata mijały. Jego sierść stała się grubsza, łapy bardziej zrogowaciałe. Nie wyglądał już jak ten sam pies, ale w jego wnętrzu coś pozostało. Pamięć o ludzkiej miłości.
I tu ta historia zaczyna się zmieniać. W chłodny poranek para wędrowców wkroczyła na szlak, gdzie zwykle szukał schronienia. Z daleka dostrzegli chudego psa o potarganej sierści, który uważnie ich obserwował. Nie podszedł od razu. Przez siedem lat nauczył się nieufności, ale w jego spojrzeniu było coś, cicha prośba. Para, doświadczona w ratowaniu zwierząt, zdała sobie sprawę, że nie był to dziki pies. Powoli usiedli na ziemi, unikając bezpośredniego kontaktu, i zostawili jedzenie kilka metrów dalej. Pies zawahał się, ale głód i potrzeba zwyciężyły. Podszedł ostrożnie, zjadł i znów się cofnął. Ratowanie traumatycznego zwierzęcia nie jest proste. Nie wystarczy po prostu podejść, wyciągnąć rękę i czekać, aż zwierzę zaufa. Zaufanie dla zwierzęcia, które przetrwało samotnie, nie jest czymś oczywistym. Trzeba na nie zapracować, dzień po dniu, gest po geście. Para to wiedziała, dlatego nie próbowała niczego przyspieszać. Za pierwszym razem stali kilka metrów dalej, prawie nieruchomo, tylko obserwując. Nie chcieli być nachalni, chcieli tylko, żeby pies wiedział, że nie stanowią zagrożenia. Wracali następnego dnia i kolejnego, i kolejnego. Zawsze o tej samej porze, aby pies mógł rozpoznać schemat. Każda wizyta przynosiła świeże jedzenie i miskę czystej wody, pozostawione w tym samym miejscu na ścieżce. Nie było słów, nie było prób dotknięcia, tylko obecność. I zaczęło dziać się coś ciekawego. Z każdym powrotem pies pojawiał się nieco szybciej. Na początku obserwował ukryty między drzewami. Potem zbliżał się o kilka kroków, wciąż z napiętym ciałem i podejrzliwym spojrzeniem. Aż w końcu, z upływem tygodni, napięcie zaczęło ustępować. Jedzenie przestało być tylko pożywieniem, stało się znakiem bezpieczeństwa. Ich obecność przestała być zagrożeniem. Stała się ulgą pośród samotnych dni. I wtedy nadeszła najbardziej znacząca chwila. Zanim para dotarła do polany, pies już tam był, siedząc, jakby wiedział, że przyjdą. To nie była uległość, to nie była zależność. To był początek czegoś rzadkiego i cennego – zaufania. I pewnego dnia stało się, kiedy pakowali plecaki, aby wyruszyć w drogę, pies poszedł za nimi. Nie w sposób uległy, ale jakby pytał, czy mogę wam zaufać? To był początek nowej podróży. Z pomocą lokalnej organizacji pozarządowej para zorganizowała akcję, aby bezpiecznie go schwytać. Został zabrany do kliniki weterynaryjnej, gdzie stwierdzono, że pomimo siedmiu lat spędzonych w samotności nie cierpi na żadne poważne choroby. Był niedożywiony i miał kilka starych ran, ale nic, czego nie dałoby się wyleczyć. W schronisku pierwsze dni były trudne. Nie wiedział, jak reagować na dotyk człowieka.
Każdy głośniejszy dźwięk sprawiał, że się cofał, ale dzięki cierpliwości, czułości i szacunkowi dla jego czasu zaczął się otwierać. Dzięki kąpielom, odpowiedniemu wyżywieniu i trosce, ten zestarzejący się przez życie w lesie pies zaczął się zmieniać. Jego oczy nabrały blasku. Ogon, który wcześniej był zawsze opuszczony, znów zaczął merdać. A co może najbardziej wzruszające, zaczął okazywać zaufanie. Najpierw pozwalał się głaskać przez kilka sekund, potem zgodził się położyć się obok kogoś. I pewnego dnia stało się to, czego wszyscy oczekiwali. Polizał rękę osoby, która go uratowała. Kilka miesięcy później został adoptowany przez rodzinę, która rozumiała jego przeszłość i była gotowa poświęcić mu czas i miłość, których potrzebował. A dla nas, ludzi, pozostaje pytanie, ile innych psów jest tam teraz, przeżywając podobne historie, niewidoczne dla naszych oczu? Ile z nich śpi na mrozie tej zimnej nocy, nie wiedząc, czy jutro przyniesie im pożywienie, czy niebezpieczeństwo? Ile z nich czeka, nie rozumiejąc, dlaczego zostały porzucone? Nie pojawiają się w mediach społecznościowych, nie mają ładnych zdjęć, nie są wystawiani w witrynach sklepowych jako łatwe do adopcji. Są ukryci w lasach, na pustych terenach, cichych ulicach. Przeżywają jak mogą, ale mają tę samą potrzebę co wszystkie psy. Należeć do kogoś. I tu właśnie wkraczamy my, ponieważ dla nich prosty gest może znaczyć wszystko. Miska jedzenia może być pierwszym krokiem. Łagodne spojrzenie może rozbudzić iskierkę nadziei, a dla niektórych cierpliwość trwająca tygodnie lub miesiące może oznaczać różnicę między pozostawaniem samotnym a znalezieniem w końcu domu. Nie chodzi o ratowanie wszystkich psów na świecie. Chodzi o zmianę świata jednego psa. Ponieważ dla tego, który zostaje uratowany, nie jesteś tylko człowiekiem. Jesteś ponownym spotkaniem z życiem, które uważał za utracone na zawsze. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub ją i udostępnij ten film. I zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej takich wzruszających historii. Ponieważ czasami wszystko, czego zwierzę potrzebuje, aby zmienić swoje życie, to ktoś, kto jest gotów w nie uwierzyć.